Kiedy zaczynamy przygodę z hiszpańskim, dużo razy ja przynajmniej zwracam na to uwagę i mówię ludziom, żeby sobie wybrali, jaką wersję tego hiszpańskiego chcą się uczyć, bo nie jest to samo hiszpański z Hiszpanii, a hiszpański na przykład z Kolumbii, czy z Wenezueli, czy z Meksyku. To są różne hiszpańskie. To oznacza, że my się nie porozumiemy? Oczywiście, że tak. Tylko są pewne różnice, na przykład gramatyczne, na przykład w słownictwie, albo oczywiście w akcencie. Podam przykład. Po hiszpańsku z Hiszpanii coger to jest wziąć, brać, łapać. Po hiszpańsku z Ameryki Łacińskiej coger oznacza bzykać się. I nawet są takie memy, gdzie mamy ojca, psa i mamę. I ten ojciec mówi do żony: cojo al perro i voy a pasear. Czyli biorę psa i idę spacerować. Jednak Latynos rozumie zupełnie coś innego. Oni wiedzą, tak? Hiszpan i taki Kolumbijczyk wiedzą, no i po prostu się z tego śmieją. Ale jednak to jest dobry przykład, że istnieją te różnice.